Cześć! Dzień dobry. Witam Was, moi drodzy widzowie, na kanale MrMisiek Poleca. Witam Was w nowym, kolejnym vlogu. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania, zapraszam do grupy na fejsie, linka znajdziecie w opisie. Moi drodzy, w dniu dzisiejszym zajmiemy się wałem korbowym do Ursusa C330. Fakt faktem wał już był porównywany, ale dzisiaj pomierzymy, omierzymy, porównamy i powiem Wam szczerze, że już na dzień dobry widzę pewne różnice. A mamy dzisiaj, moi drodzy, wał korbowy z Ostródy. Cena jego waha się w granicach około 1600 zł oraz wał korbowy z Tyczyna. Jego cena to około 2200. Czy warto? Nie wiem. Powiem Wam szczerze, że co mi się rzuca w oczy, to pewna różnica. Na pewno jest to inna odkuwka, bardzo podobna, ale jest inna. Tu są znaki, które też były na wale C360. W tym przypadku tutaj nie ma. Były gdzieś tu, były tu. Są oszlifowane. Tamten wał tego nie ma. Więc tutaj jest szansa, że odkuwka jest inna. Bardzo inna. I kolejna różnica to mamy tutaj długość tego zatoczenia i tu jest dużo krótsza. Zobaczymy sobie tutaj w przybliżeniu ile. Nie będziemy tutaj Was czarować. Tutaj mamy w przybliżeniu 11 mm, może 11,5. A tu mamy, moi drodzy, 9. To taki pierwszy rzut oka, który mi się rzucił. Zobaczcie, tu obróbka. Nie wiem, czy będzie widać. Jeżeli nie, to Wam rozjaśnię. Rozjaśniłem, widzicie? Tu obróbkę i tu obróbkę, widzicie? Jest całkiem inna. Tu mamy kołki, tu kołków nie ma, no pal licho. Nie ma, tu nie ma. Tu mamy na dwa, tu mamy na jeden kołeczek. Czyli znowu oszczędności. Nie wiem czemu, nie wiem dlaczego. Jedną rzecz, co znalazłem, to tutaj na opisie na przeciwwadze, moi drodzy, Escort. Kolejny babul, jaki znalazłem, to tu jest stopa, przeciwwaga. Przeciwwaga pierwsza, bo ma jedną kreskę, ale numer jest nabity 3. 2, 3, 4. Ale nabity jest jedynka. Następną różnicę, jaką znalazłem, moi drodzy, to przeciwwagi. Przeciwwagi w Ostródzie nie są obrobione. Tu mamy Przejechane, wyrównane i mówię wam dlaczego. Ponieważ zdarzały się przypadki, że przeciwwaga nie mieściła się w układzie korbowym. Ocierała po prostu o bok kadłubu silnika, bloku silnika. Następna rzecz, którą zwróciłem uwagę, to możecie sobie zwrócić uwagę na śruby. Śruby z napisem TVS, TYS, TVS, TVS, TYS chyba, TVS. W każdym bądź razie tam mamy 10,9. Zobaczcie, nawet i w Ostródzie mamy babola. Zobaczcie. 8,8, 10,9. Żeby nie było, że kuźwa zachwalam tylko i zachwalam. Tutaj tak samo jest babol odwalony, bo z jednej strony jest 10,9, z drugiej 8,8. Nie będziemy już sprawdzać z tamtej strony, ale żeby nie było, że Andoria, znaczy Andoria, przepraszam, wróć! Tyczyn jest super dobry, to tu w ogóle nie ma żadnego numeru nabitego. Widzicie? Nie ma na śrubie żadnego oznaczenia producenta czy czegokolwiek. Ale tam to już jest numer, moi drodzy, rewelacja. Z jednej strony śruba 8,8, z drugiej strony 10,9. Jakby już na jednej przeciwwadze były 10,9, a drugiej 8,8, podejrzewam, że nikt by się nie przyczepił, a tak to jest co opowiadać. Następna rzecz, moi drodzy, którą widzę od przodu i obróbka, to tego kołnierza. Tu mamy tak delikatnie podfazowany falc. Tam mamy zrobione praktycznie na prosto. No i jeszcze oczywiście koło zębate rozrządu założone. Tu oczywiście nie ma, bo bidakom mimo tej ceny 2200 <clears throat> było żal parę groszy na zamontowanie koła. No i oczywiście tam jest wpust. Wpusty czółenkowe. Czy tutaj widzę jeszcze jakąś różnicę z przodu, w przedniej części, moi drodzy? Pyk, pyk, obrócę to sobie, bo nie chce mi się tutaj biegać. Tak, widzę, moi drodzy, w gwintach tutaj w Tyczynie jest troszeczkę głębiej, w Ostródzie jest troszeczkę płyciej, czyli już widać, że mamy tutaj dwie firmy, mamy dwie różne obróbki.
Ale bardzo podobne. Ale z drugiej strony zastanawia mnie jedna rzecz. Zobaczcie. Tam jest korek na imbus, tu jest korek na imbus, identyko. Więc może być tak, że odkuwka jest jednolita, ale nie, bo nie ma znaków. To mnie właśnie zastanawia. I to jest bardzo ciekawe. Ale jak już tak sobie rozmawiamy, to za chwilę przejdziemy do pomiarów. Mikrometr już mam. I teraz, moi drodzy, tak. Ja sobie odpalam moją ściągawkę. Cofniemy to sobie. Średnica czopu głównego i to jest bardzo ciekawe. Nominał, jako nominał nie ma pełnego wymiaru. A mianowicie średnica czopu głównego to jest 80,25 mm plus minus 1 dziesiąta. Przepraszam, źle powiedziałem plus minus. 80,25 mm minus 0,01 1 setna, tak? Źle. 8 setek do 1 dziesiątej. Czyli praktycznie 80,15 do 80,17 powinien mieć wał nominalny. I najlepsze jest to, że pełen wymiar 80 mm, oczywiście ujmując te 8 setek do 10, jest to wymiar na pierwszy szlif, czyli N0,25 i oczywiście musimy tutaj wziąć tą poprawkę, że 80, 25, 80 równy to jest właśnie pierwszy szlif. I to samo, moi drodzy, ma się do pomiarów, jeżeli chodzi o pomiary korbowodów. Korbowód nominalny, czop korbowodu ma 75,25 i <clears throat> różnica, jaka może być, to 75 257, czyli 7 tysięcznych może być więcej, lub 32 tysięczne mniej, czyli 75,22. To jest nominał, a na 75 równe, powiedzmy, <clears throat> z tolerancją, którą przewiduje producent, mamy pierwszy szlif. Dlatego za chwilę maszynę losującą pójdzie w ruch i będziemy sobie tutaj mierzyć, pomierzymy. Oczywiście wału z Tyczyna dokładnie nie pomierzę, tutaj będę się starał, bo jest odczyszczony, tutaj też obtarty, więc z tego mazidła. Tam w Ostródzie jest tawot, więc przetrzemy za chwilę i będziemy mogli mierzyć. I zobaczymy, co nam tutaj z pomiarów wyda. Zaraz wracam.
Odcięło mnie, moi drodzy, więc będzie trzeba skleić odcinek. Ale już do Was za chwilę wracam. Przesuniemy to sobie tak, jakbym ja to chciał. Żeby mi to tu służyło. Mnie i Wam. Troszeczkę będzie tutaj to ciężko ułożyć idealnie, ponieważ dwa cylindry to nie cztery i wał sobie skacze jak chce. Ale już mamy. He, nie mamy. Co ja wziąłem za średnicówki? Oj Boże, Boże, Boże. Już wracam. A więc, moi drodzy, korba powinna mieć 75, 25. Skręcamy, ustawiamy. Mamy 0. Jeszcze Wam pokażę, żeby nie było. Mamy przymiar, wzór równe 75. Wyjmujemy. 75 zostało. I lecimy. Luzujemy do momentu, aż nam przeskoczy. 75,19, moi drodzy. 75,19.
<clears throat> Więc tutaj mamy wszystko ok. I mierzymy teraz sobie tego drugiego dziada z Ostródy. Postaramy się to zrobić najlepiej, jak potrafimy. Maszynę losującą luzujemy. Bębenek też ustawiamy na wprost. Blokujemy i mamy 75, 18. Przesunę go tutaj sobie, tu odsunę i mierzymy ostatni korbowód. Maszynę losującą zwalniamy i mamy 75, 16. Niewielka różnica, ale wszystko w selekcji, w nominale. I ustawiamy sobie średnicówkę na 80 mm. Przepraszam Was, ale musiałem podejść i dokręcić sprzęgiełko, ponieważ odkręcało mi się samo, a tak być nie pomoże. Mamy ustawione na równe 80 i mierzymy czopy główne. Na 80 nie przechodzi, nie przechodzi, nie przechodzi, nie przechodzi, nie przechodzi i nie przechodzi. Luzujemy maszynę losującą, czyścimy ją z tego zabezpieczenia. Oczyściliśmy, luzujemy, skręcamy i Blokujemy. 80-15, moi drodzy. 80-15, wszystko jest w normie, pasuje idealnie. Tutaj nie chcę zrywać tej izolacji, zabezpieczenia, konserwacji, izolacji, czy jak zwał, tak zwał. Mamy wymiar w normie. Tu mamy zerwany, więc będzie nam łatwiej. Ale już mogę Wam powiedzieć, że jest ciasno. Więc wymiar ten 80-15 jest zrobiony wszędzie i mi to odpowiada. Przejdziemy do ostródy. O, będzie trzeba zluzować maszynę losującą. 80, moi drodzy, 13. 80, 13. Nie chcę być inaczej. No, na drugiej będzie więcej, muszę ją zluzować. Już Wam to pokazuję. Blokada. I mamy 80 mm i 14 setnych. Zluzowaliśmy. Nie mamy na środku. Musimy zluzować z powrotem. Muszę się wychylić, bo za dużo nie widzę. I mamy 80, 16. Niewielkie rozbieżności, moi drodzy. Bardzo niewielkie. I jeszcze jeden wymiar mi został. Pod uszczelniacz. Tu powinno być 100, więc przyniosę sobie mikrometr, bo tym też mogę zmierzyć, ale przyniosę sobie mikrometr od... Przyniosłem sobie mikrometr od setki, dlatego że każdy ruch, rozkręcenie go im dalej, tym już ta skala może być niedokładna. Więc tu mamy setunię. Ustawiamy sobie seteczkę. Mamy idealnie ustawione 100 i mierzymy go w tym miejscu. I już Wam mogę powiedzieć, że izolacja zdarta. Mamy tę setkę, ale dokładnie musimy zluzować maszynę losującą. Bębeneczek. I mamy 105 setek. O, i widzę już, że Ostróda będzie miała inny wymiar. Kto mieczem wojuje, ten od miecza ginie podobno. Więc tutaj mierzymy dokładnie. I mamy 101 setkę. Więc moi drodzy, uważam, że wymiary są porobione prawidłowo. Jeden i drugi wał nadaje się do montażu jako nominał. Co mi się rzuciło na oczy jako różnicę. Powiedziałem Wam o tym. Uważam, że te odkuwki albo pochodzą z różnych, chyba z jednego miejsca, moi drodzy. Tak to według mnie wygląda. Ale z różnych form. Bo są bardzo podobne, są bardzo, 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 bardzo podobne. Obróbka jest inna, bo to trzeba sobie powiedzieć. W porównaniu z C360 mamy coś innego. Więc tak to wygląda, moi drodzy. Każdy niech podejmuje decyzję za siebie. Wy macie odpowiedź. Ja osobiście tego wału bym <clears throat> nie kupił. Dlaczego? No 2200, moi drodzy. 2200 do ciapka, który sobie spaceruje. Spaceruje albo stoi w garażu. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem. Każdy robi jak uważa. Trzymta się, do następnego. Hej, cześć.